Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy chromy uzdrowiony trzymał się Piotra i Jana, cały lud zdumiony zbiegł się do nich w krużganku, który zwano Salomonowym. Na ten widok Piotr przemówił do ludu: mężowie izraelscy, dlaczego dziwicie się temu? I dlaczego także patrzycie na nas, jakbyśmy własną mocą lub pobożnością sprawili, że on chodzi? Bóg naszych ojców, Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, sławił sługę swego Jezusa. Wy jednak wydaliście go i zaparliście się go przed Piłatem, gdy postanowił go uwolnić. Zaparliście się świętego i sprawiedliwego, a wyprosiliście ułaskawienie dla zabójcy. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami. I przez wiarę w Jego imię temu człowiekowi, którego widzicie i którego znacie, imię to przywróciło siły. Wiara wzbudzona przez Niego dała mu tę pełnię sił, którą wszyscy widzicie. Lecz teraz wiem, bracia, że działaliście w nieświadomości, tak samo jak przełożeni wasi. A Bóg w ten sposób spełnił to, co zapowiedział przez usta wszystkich proroków, że Jego Mesjasz będzie cierpiał. Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby grzechy wasze zostały zgładzone, aby nadeszły od Pana dni ochłody, aby też posłał wam zapowiedzianego Mesjasza Jezusa, którego niebo musi zatrzymać aż do czasu odnowienia wszystkich rzeczy, co od wieków przepowiedział Bóg przez usta swoich świętych proroków. Powiedział przecież Mojżesz, proroka, jak ja, wzbudzi wam Pan, Bóg nasz, spośród braci waszych. Słuchajcie go we wszystkim, co wam powie, a każdy, kto nie posłucha tego proroka, zostanie usunięty z ludu. Zapowiadali te dni także pozostali prorocy, którzy przemawiali od czasów Samuela i jego następców.
Wy jesteście synami proroków i przymierza, które Bóg zawarł z waszymi ojcami, kiedy rzekł do Abrahama: błogosławione będą w potomstwie Twoim wszystkie narody ziemi. Dla was w pierwszym rzędzie wskrzesił Bóg sługę swego i posłał go, aby błogosławił wam w sprawie odwrócenia się każdego z was od swoich grzechów. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja. O Panie, Panie nasz Boże, jak przedziwne jest Twoje imię po całej ziemi. Alleluja. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Alleluja. Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Alleluja. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy. Alleluja. Owce i bydło, wszelakie dzikie zwierzęta. Alleluja, alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby, wziął i jadł wobec wszystkich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Nie słowo Ewangelii zgodzą nasze grzechy. Panie Jezu, ci, którzy Ciebie zabili, nie byli świadomi tego, że Ty wypełniasz plan swojego boskiego Ojca. To wszystko było po to, aby w imię Twoje głoszone było nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom.
Wy jesteście tego świadkami. Do nas mówisz. Wy macie być tego świadkami. My mamy świadczyć o tym, że Ty głosisz nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Tak, Panie Jezu, jak my głosimy nawrócenie. Przykład daje nam święty Piotr, który zwraca się do tych, którzy jeszcze niedawno, co dopiero wydali Ciebie albo zaparli się Ciebie przed Piłatem. Gdy on chciał Ciebie uwolnić, to głosili, głośno wypowiadali, nie Jezusa uwolnij, ale Barabasza, nie Jezusa. I to właśnie wypomina im święty Piotr. Wypomina im grzech. Bo trzeba było dużej odwagi do tego. Ale też od razu tenże święty Piotr okazuje im zrozumienie. Działaliście w nieświadomości, tak samo jak przełożeni wasi. I tutaj, Panie Jezu, pokazujesz nam na przykładzie Piotra, jak mamy się zachowywać wobec innych. Mamy wzywać do nawrócenia. Mamy odważnie wypowiadać grzech, ale też zrozumienie. Ty wiesz, że często jest tak, wypominamy komuś zło, nawet grzech. Wydaje nam się, że jesteśmy bardzo odważni w tym wszystkim, ale czy też potrafimy okazać zrozumienie? Tak. Czy pomyślimy o tym, dlaczego, dlaczego grzeszą? Ty znasz, Panie Jezu, człowieka, wiesz, dlaczego ludzie dopuszczają się grzechu. Obyśmy też potrafili tych ludzi, którzy grzeszą, a jest ich przecież sporo, zrozumieć, ale też żebyśmy potrafili na siebie popatrzeć krytycznie. Tak, Panie Jezu, a tylko wtedy siebie poznamy, jeśli będziemy się z Tobą porównywać, nie z innymi ludźmi, ale z Tobą.
który z miłości poszedłeś na krzyż. Czy potrafię kochać? Czy potrafię kochać tak jak Ty choć trochę? Czy potrafię przebaczyć tak jak Ty przebaczyłeś z wysokości krzyża? To jest głoszenie nawrócenia. Wzywanie do pokuty innych poprzez własny przykład pokuty, życia lepszego, świętego. Tak, Panie Jezu, żebyśmy to potrafili. Z Tobą tak. Dlatego się modlimy za siebie, za innych, za innych ludzi, których Ty kochasz. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby Ciebie poznali, Twoją miłość i aby potrafili odpowiedzieć na Twoje wezwanie. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I za księdza Wacława, za którego sprawowana jest Eucharystia, by cieszył się już byciem z Tobą w domu Ojca. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I módlmy się za tych, którzy głoszą Ewangelię, mają głosić, za kapłanów, katechetów, ale i rodziców, aby potrafili wzywać do pokuty i nawrócenia słowem i przykładem własnego życia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I w intencji tych wszystkich, którzy dotknięci są tą pandemią, chorobą, żeby do Ciebie się zwracali, u Ciebie szukali pomocy, pocieszenia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, za zmarłych, na skutek tej strasznej choroby, ale w ogóle za zmarłych w ostatnim czasie, za naszych zmarłych, krewnych. Panie Jezu, jeśli w czyśćcu Skróć ich cierpienia czyśćcowe i przyjmij do siebie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I za nas samych, byśmy starali się być świętymi, tak jak Ty jesteś święty, Twój Ojciec. Duchu Świętym, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy, Duchu Święty, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.